Why network marketing?
Dlaczego marketing sieciowy?
Why? Simply this, because network marketing, I become completely convinced, is a fundamentally more correct, more valid, more honorable method of doing business than any other way.
Ponieważ w moim najgłębszym przekonaniu jest to najbardziej uczciwa i honorowa forma biznesu. Odpowiednio stosowana stanowi najlepszą gwarancję dotarcia z produktem do klienta końcowego.
I believe that network marketing, when those principles are properly applied, is the best way to get products to end users.
Jest to również najlepszy sposób na zapewnienie sobie stałego dochodu oraz, jak dowiodłem wraz z innymi, najlepszy sposób na życie.
I believe it's the best way to generate income, and I have proven, along with a handful of others, that it is the very best way to live. But I remember so many years ago when I was first introduced to the concept, I didn't have those same convictions.
Jednak na samym początku kariery myślałem zupełnie inaczej. Oto dlaczego zmieniłem zdanie.
Let me quickly explain to you why network marketing. I was posed this series of questions a number of years back.
Wiele lat temu człowiek imieniem Craig zapytał mnie, dzięki czyim wysiłkom zarabiam na życie.
A gentleman named Craig said, Randy, on whose efforts do you get paid? And I would ask you that same thing now, on whose efforts do you get paid?
Dziś ja spytam was o to samo.
At the time I was a stockbroker, and I said, well, the Lord's calling.
Byłem wtedy maklerem i odparłem, dzięki swoim.
And then Craig did for me a great favor.
Wtedy pokazał mi swoje miesięczne sprawozdanie, bardzo grubą książeczkę.
He opened up a monthly commission report. It's about an inch and three quarters thick. He thumbed through it like a debit card.
Oto moja grupa liczy sześćdziesiąt cztery tysiące osób.
He said, Randy, look at my group. There are sixty-four thousand people here.
Ilekroć któraś z nich notuje zysk, do mojej kieszeni spływa niewielki procent.
Anytime any of them produce anything, I make a little bit of money. So he said, Randy, you get paid on the efforts of one.
Ty zarabiasz dzięki pracy jednej osoby, ja sześćdziesięciu czterech tysięcy.
I get paid on the efforts of sixty-four thousand.
Czyja metoda jest lepsza?
Whose way is better, mine or yours?
Nie wiedziałem, jak do niej doszedł i czy ja też będę w stanie osiągnąć taki stan, ale jedno było pewne.
You tell me, whose way was better? His way was better. That was clearly obvious. I didn't know how he had done it.
Jego metoda była lepsza.
I didn't know if I could do it, but his way was better. Now, I have to tell you that over the years, my thoughts have evolved.
Z biegiem lat zacząłem myśleć nieco inaczej.
Today, the idea of being financially rewarded as a result of other people's efforts has lost its intrigue.
Dochód generowany przez pracę innych przestał mnie interesować. Większe spełnienie finansowe i osobiste zaczęła przynosić myśl, by zarabiać dzięki sukcesom innych.
However, here's a more highly evolved thought. The idea of being rewarded as a result of other people's successes, personally and financially, that today has become extraordinarily compelling thought.
Dochód, który jest wynikiem powodzenia wielu ludzi, oto pierwszy powód, by wejść do tej branży.
The idea to be paid as a result of successes of many.
Drugą przyczynę zrozumiałem dopiero po latach.
That was the first reason to be involved in network marketing.
Wciąż zresztą słyszę to pytanie.
Second, I'm going to teach you something now that took me years to understand.
Skoro produkty MonaVie i innych firm są tak dobre, dlaczego nie ma ich choćby w sklepach ze zdrową żywnością?
So often I hear this question, Randy, if this product is so good, if MonaVie's product is so good, if these other network marketing companies' products are so good, why are they sold in network marketing?
Oto przyczyna. Metoda dystrybucji naszych produktów pomaga zdobyć najbardziej lojalnego konsumenta.
Why are they not sold in health food stores? There is something about the method of distribution itself which creates a more loyal consumer than any other method of distribution.
W sklepie klient kieruje się ceną. Zawsze wybiera tańszy produkt. W jednym miesiącu może być to towar jednej firmy, w następnym innej.
Just that simple. A person walks into the health food store and they buy a product, they buy a price. And if next month when the product's out, they go in and some other label at a lower price, they buy the price.
Kiedy osoba idzie do sklepu ze zdrową żywnością i kupuje produkty, wówczas kieruje się ceną.
The network marketing company, the following things occur.
Gdy produkt znika z półki, wybiera ten, którego cena jest niższa.
The product itself meets the need. It changes the way the person looks.
Wszystko zależy od ceny.
If it changes the way they feel, it changes the way they feel about themselves, they're in a measurable, not just anecdotal way, improves their health.
W marketingu sieciowym jest inaczej. Po pierwsze, produkt musi spełnić określone warunki konsumenta.
That met the product need.
Poprawić jego wygląd, samopoczucie, samoocenę oraz zdrowie.
Now the organization meets its need. And what is that?
Drugi warunek dotyczy organizacji.
Its participant develops new skills.
Członkowie mają zdobyć nowe umiejętności i pewność siebie.
They develop new confidence, new self-esteem, new self-worth.
Trzeci warunek to opłacalność całego przedsięwzięcia.
And step number three, they become in a meaningful way profitable.
Gdy te trzy warunki zostaną spełnione, powstaje więź pomiędzy produktem i konsumentem, której nie da się osiągnąć w żadnej innej branży.
That creates a more loyal consumer than any other method of distribution. Why network marketing first? The real, legit, true, proven Possibility of being rewarded financially as a result of broad-based success of others.
Marketing sieciowy daje więc sprawdzoną możliwość osiągania dochodu dzięki sukcesom innych.
Why network marketing?
A ci inni tworzą bardziej lojalną grupę konsumencką niż odbiorcy jakiejkolwiek innej metody dystrybucji.
Possibility of being rewarded on the most loyal consuming base that can be created in any method of distribution. And finally, why network marketing?
Po raz kolejny zapytajmy, dlaczego marketing sieciowy?
Well, let's think back to those very first days. And uh, Craig said to me, Randy, do you get to work where you want?
Na samym początku Craig spytał, pracujesz tam, gdzie chcesz?
I would ask you that now.
Nie, pracowałem w biurze, które wybrało moje szefostwo.
Do you get to work where you want? I was told where I would work, which office I would work in.
Czy sam ustalasz godziny pracy?
How about you?
Kontynuował? Nie.
And he said, Randy, do you get to work when you want?
Zależały one od godzin otwarcia giełdy.
I didn't. I worked when the market was open.
W ciągu ośmioletniej kariery maklera nie przegapiłem ani jednej sesji.
In fact, during the eight years that I was a stockbroker, I never missed the market one day. If the market was open, I was in my seat.
Jak jest u was z miejscem i czasem pracy?
Is that the way it is for you? See, I didn't get to choose where I would work.
Ja nie mogłem wybrać ani jednego, ani drugiego.
I didn't get to choose when I would work.
Nie miałem też nic do powiedzenia w kolejnej ważnej kwestii wyboru współpracowników.
This next one was so important to me. I did not get to choose with whom I would work.
Była ona kluczowa z dwóch powodów.
And that became true in two different respects.
Po pierwsze, w mojej pracy panowała wielka rywalizacja, mój sukces oznaczał klęskę kogoś innego.
First of all, my counterparts at the office. You see, it was such a highly competitive environment. For you to win, I had to lose.
Dlatego pracownicy pozostawali w ciągłym konflikcie.
For me to win, you had to lose. That created a certain kind of relationship.
Dziś mój sukces opiera się na powodzeniu dużej grupy ludzi.
And it was more of a conflict than it was a relationship.
Trafiłem więc do zupełnie innego świata, w którym relacje międzyludzkie oparte są na odmiennych zasadach.
Remember what I said earlier? Today, my life is about predicating my success on the successes of others. That's a life-changing experience. That's a different world. That provokes different relationships. Well, today, things have changed.
Dziś wszystko się zmieniło.
Today, I do, do get to choose where I will work.
Mogę wybrać miejsce pracy. A wy?
Do you? Today, I do get to choose with whom I will work.
Mogę sam dobierać współpracowników.
Do you?
A wy? Mogę wybierać godziny pracy.
Today, I do get to choose when I will work. Do you?
A wy?
And here's the thing.
I teraz najlepsze.
All those years ago, Craig said to me, well, Randy, do you get to choose if you'll work?
Craig zapytał mnie wtedy. Możesz zdecydować, czy nadal chcesz pracować?
What do you mean, do I get to choose if I will work? He said, have you won the race?
Czy wygrałeś wyścig? Czy zainwestowałeś dość pieniędzy, żeby mieć z czego żyć, nic nie robiąc?
Do you have enough money invested in income-producing assets that if you don't work anymore, you can still live? I said, well, no, but I'm gonna teach you why right now.
Nie, odpowiedziałem.
I'll teach you the fundamental flaw in your income-generating model.
Pokażę ci podstawową wadę twojego modelu generowania dochodów.
You teach me yours. <laughs> I said, come on, Craig, what is it?
Nie mogłem się doczekać.
He said, Randy, here's your problem.
Jesteś pełnoetatowym konsumentem, ale zarabiasz niepełny etat.
You, my friend, are a full-time spender and you're a part-time earner. I said, what do you mean by that, Craig? He looked around my house.
Co Craig miał na myśli?
He said, Randy, nice place. Tell me, do you have a mortgage on it? Do you? I said, sure I have a mortgage.
Po czym dodał, oglądając mój dom, ładny, spłacasz hipotekę?
They said, well, isn't it true that that interest meter never stops?
Oczywiście, że spłacałem, a wy?
Yeah, it never stops.
Czy wiesz, że odsetki będą wciąż rosnąć, kontynuował?
Isn't it also true that you only make money during the hours the market's open?
A ty zarabiasz tylko wtedy, gdy giełda jest czynna, prawda?
Yeah, that's true too. And then he said something that struck me to the core.
Wtedy powiedział coś, co otworzyło mi oczy.
He said, Randy, you are a full-time spender and you are a part-time earner, and you're never gonna win the race until you break that equation.
Wydajesz przez cały czas, ale zarabiasz tylko przez jego część. Nie wygrasz wyścigu, dopóki nie zamienisz tych proporcji. To dlatego na razie nie możesz przestać pracować.
And that, he said, is why you don't get to choose if you will work. He asked me if I was open to the possibility.
Zapytał, czy jestem gotowy, by wykorzystać tę szansę.
He said, Randy, are you open to the possibility that you can be rewarded as a result of broad-based successes of many?
Czy chcesz zarabiać dzięki sukcesom dużej grupy ludzi? Czy chcesz odnieść sukces dzięki stworzeniu grupy konsumentów, której nikt nie dorównuje lojalnością?
Are you open to the possibility that you can be rewarded as a result of creating the most loyal consumer base that is possible in any method of distribution?
Czy jesteś gotowy, by pracować gdzie, z kim i kiedy chcesz?
Are you open to the possibility of being able to work where you want, where you want, with whom you want, someday, one day, not immediately, if you want?
A także, by pewnego dnia w ogóle przestać pracować? Jeśli się zgodzisz, zapoznam cię z podstawami marketingu sieciowego.
He said, if you're open to that possibility, I'll teach you the fundamental truths of network marketing.
How grateful I am that I said yes.
Jestem wdzięczny losowi za to, że powiedziałem wtedy tak.
How grateful I am that my eyes were open to the possibility.
Otworzyłem się na szansę dziewiętnaście lat oraz dwadzieścia osiem milionów dolarów temu.
And that was nineteen years and twenty-eight million dollars ago.
Wierzę z całego serca, że zasady rządzące marketingiem sieciowym są lepsze od tych, które obowiązują w tradycyjnym biznesie.
Can you believe that? So shocking to me when I was to say. See, I believe in my heart of hearts and to the center of my being that the fundamental principles which govern network marketing are superior to those which govern conventional business.
Wierzę też, że jesteście wyjątkowymi ludźmi, obdarzonymi talentem koniecznym do odniesienia sukcesu.
And I further believe this. I further believe that you, as a unique individual, have the talents required to succeed in a profound way.
Przecież nas nie znasz, zaprotestujecie.
You say, wait a minute, Randy, how can you say that? You don't even know me.
Ale ja naprawdę wierzę, że Bóg dał każdemu takie zdolności.
But here's one of my basic beliefs. I believe that a loving God has given you the talents required to succeed in a profound way.
Tylko od was zależy, czy będziecie ciężko pracować i przekujecie swój talent i predyspozycje w konkretne, przydatne dla innych umiejętności.
Now it is up to each of us to determine, are we willing to work, work, and work, and work, to refine those talents into skills that become useful to another and properly apply those to the principles which I showed you directly in this industry.
Tylko od was zależy, czy wykorzystacie je zgodnie z regułami panującymi w naszej branży, o których wam właśnie opowiedziałem.
If that's so, you today have a chance to cross the bridge, cross the line, and cross the bridge years ago.
Jeśli powiecie tak, macie szansę wejść na most, na którym ja stanąłem wiele lat temu. Do zobaczenia na drugim brzegu.
I hope so much to see you on the other side of the bridge.